Halo?
Halo?
Wesołych świąt, babciu! Życzę ci, żebyś miała ładne pisanki, pompki, prezent pod choinką i żółtego kurczaczka i zajączka.
Ach, dziękuję, dziękuję, kochanie.
Kto dzwonił?
Małemu kurczaczkowi wszystko się pomyliło.
W święta specjalnie dla Ciebie od Telekomunikacji Polskiej wszystkie rozmowy międzymiastowe i międzynarodowe są tańsze o 25%. Dzwoń do bliskich z daleka.
Telekomunikacja Polska.
Onet Connect. Niezależny dostęp do internetu.
Przygotuj się na podróż. Poza granice bezpieczeństwa. Poza granice przygody. Poza granice wyobraźni. Harry Potter i Komnata Tajemnic. W kinach od 1 stycznia.
Życzę Państwu, żeby podczas tych świąt mogli się Państwo zająć tylko i wyłącznie świętowaniem w rodzinnym gronie. Marcin Wrona.
Mam szósty zmysł do wykrywania zbrodni. I instynkt mi mówi, że wkrótce położymy kres tej fali przestępczości.
Zapraszamy na kolejne spotkanie z dzielnymi policjantami.
Mam z panem współpracować? I to ściśle.
Na początku był chaos.
Padnij.
I wtedy miasto zalała fala rzezimieszków.
U mnie spokój. U mnie cisza.
Dzielni wywiadowcy postanawiają wypowiedzieć wojnę rabusiom. Będą bezlitośni.
Idziemy.
Akademia Policyjna 6. Operacja Chaos. W czwartek o 20 w TVN.